Cześć, z tej strony Creeper Y T Game i dzisiaj witam was w odcinku, no już pewnie sami widzicie po tytule, jaki to jest odcinek, kolejny odcinek z tematyki wrestlingowej. Poprzedni odcinek to było stypowanie, stypowanie karty walk na Backlash dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a teraz czas na typowanie karty walk na Night of Champions, gali, która odbędzie się w Arabii. Będę musiał się jakkolwiek spieszyć z nagraniem tego odcinka, ponieważ jeżeli tego odcinka nie będzie do soboty, to tylko dlatego, że nie miałem czasu lub przyjeżdżają goście, więc jakkolwiek będę musiał szybko nagrać ten odcinek. Mamy na razie potwierdzone siedem walk, no i spróbujemy, no. Kolejny odcinek z tematyki wrestlingowej i mam nadzieję, że wam się ten film spodoba.
Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, chciałbym wam powiedzieć, żebyście jakbyście mogli wspomóc mój kanał, bo próbuję dla was nagrać często filmy, dlatego czasami są dwa filmy na dzień, albo po prostu są dwa dni przerwy. No czasami tak się dzieje, no po prostu jak, no, w życiu youtubera. Więc jakbyście mogli, strzelcie tego suba z dzwoneczkiem, dajcie like pod filmem, a ja dziękuję i przejdźmy już do tego filmu.
Pierwszą walką, którą mamy tutaj napisaną na Cage Matchu, jest to W W E SmackDown Women's Title Match, Rhea Ripley kontra Natalya. Co ja mogę powiedzieć o tym jakkolwiek pojedynku? No tutaj, e, nie jakoś, nie będę się jakoś tutaj długo zastanawiać, no Rhea Ripley no musi wygrać, no Natalia po prostu jest taka już nudna, po prostu jest jej gimmick zniszczony, po prostu weź jej postać mi się nie podoba od kilku lat. Kolejną walką jest to W W E Raw Women's Title Match, Bianca Belair kontra Asuka. No jak wiemy, Asuka przeszła heel turn, Bianca Belair jest nudna od WrestleMania trzydzieści osiem, jak dobrze pamiętam, pokonując Becky Lynch, wygrała tytuł kobiet Raw i broni tytułu Raw, nieważne z tym, że jest draftowana na SmackDown. Nie, nawet nie wiem, czy jakkolwiek będzie chciał Tr-, Triple H sam, y, tytuł, y, Bianki z Rheą zamienić. Nie mam bladego pojęcia. Zobaczymy, ale tutaj no kurczę, no jedyny, jeden i jedyny sposób to jest no tutaj zwycięstwo, zwycięstwo Asuki. Ze względu na to, że przeszła heel turn, to raz, dwa, potrzebujemy nową mistrzynię głównej dywizji, no Raw. A Bianca jest na SmackDown, czyli nie, nie wiadomo, z kim będzie walczyć, zobaczymy. E, o jakkolwiek tytułach kobiet tag team nie będę się wypowiadać, a może to zrobimy, e, oddzielny odcinek z tego, zobaczymy. Ale tutaj no wygrywa Asuka, czyli najpierw Rhea obrania tytuł, a potem Asuka zdobywa tytuł kobiet Raw. Kolejną walką jest to W W E Intercontinental Title Match, Gunther kontra Mustafa Ali.
Co ja mogę powiedzieć? Mustafa Ali wygrał Battle Royale o numer jeden contendera. Dość szokująco, że to właśnie Mustafa Ali zdobywa jakkolwiek numer jeden contendera do tytułu midcardowego Raw. No też w ogóle zaskakująco, też było dużo tych gwiazd, e, chyba pamiętam był J D McDonagh, czyli ktoś tam jeszcze. A wybrali Mustafa Aliego, no naprawdę no szokująco mogę powiedzieć, to było naprawdę e, zaskoczenie, ale zobaczymy, może dadzą dobrą walkę, mam nadzieję, że nie, to nie będzie jakiś mocny squash, załóżmy w cztery minuty i Gunther wygrał. No ale jak wiemy, na poprzednim Raw, czyli przed samą galą, no była walka Six Man Tag Team Imperium kontra Kevin Owens i Sami Zayn i nie wiecie, kto był tym trzecim w tag teamie przeciwko Imperium. Matt Riddle. Nie, nie Mustafa, Matt Riddle. No dla mnie szokująco, nie? Czemu mi padł miga? Dobra, nieważne, trudno. Przeżyję jakoś. Co ja mogę więcej rzec o tej rzec o tej walce? No, jedyną opcją to jest tutaj wygranie Gunthera. No, nie widzę jak na razie, żeby to właśnie Mustafa Ali yy, pokonał Gunthera, więc tutaj wygrywa Gunther. Kolejną walką jest to singles match Trish Stratus kontra Becky Lynch. Walka, która mogła się odbyć wcześniej, bo prawdopodobnie ta walka miała się odbyć jeszcze na SummerSlam i miała się odbyć jeszcze wcześniej, ale że kontuzja Becky Lynch, no to niestety musieli to chyba przełożyć, ale nie wiem, czy to było prawdziwe, czy nie. No tutaj ciężko jakkolwiek moim zdaniem stwierdzić zwyciężczynię, bo to może właśnie wygrać i sama Trish po jakimkolwiek e, e, nielegalnym ruchu, na przykład low blow czy coś takiego, atak krzesłem, jak sędzia nie widzi, czy coś takiego, ale tutaj no, no kurczę, ciężko jakkolwiek dla mnie stwierdzić zwycięzcę, chociaż też jak oglądałem tam odcinek o, u Setha Donnera, to też był, jak pamiętam, e, urywek, że tutaj Trish musi wygrać e, e, albo chyba Becky i Trish muszą wygrać jakkolwiek nieczysto, no bo jak wygrają czysto, to, to po prostu będzie bez sensu i ta walka na SummerSlam to po prostu ta rywalizacja będzie bez sensu ciągnięta do SummerSlam. A jeżeli tutaj wygrają z dyskwalifikacją, znaczy nie dyskwalifikacją, e, przez e, e, nieczysto, no to może jakkolwiek to coś dać do tej samej rywalizacji. Kolejną walką jest dosłownie dla mnie szok, więc W W E Raw Tag Team Title SmackDown Tag Team Titles Match Kevin Owens i Sami Zayn kontra Solo Sikoa i Roman Reigns. <clears throat> Więc tak, na samym początku powiem jedno. Kevin Owens i Sami Zayn według mnie obronią tytuły. Dlaczego? Triple H nie byłby chyba aż taki głupi, żeby dać Romanowi cztery tytuły mistrzowskie. Wy to byście widzieli. Mistrzostwo W W E, Mistrzostwo Universal, Mistrzostwo Raw Tag Team i SmackDown Tag Team.
Na Solo to jeszcze by naprawdę fajnie działało, ale no na Romana to po prostu jest czysty kit i śmiech na sali, że Romanowi dają jakkolwiek, e, daliby zwycięstwo o tytuły, ale tutaj jakkolwiek wszyscy inni myślą, The Usos wejdą do walki, no i przeszkodzą Solo, Solo Sikoa i Romanowi e, wygrania tego tytułu. Po prostu Usos jakoś tutaj przeszkodzą zwycięstwu i może na Money in the Bank lub na jakiejś innej gali zobaczymy walkę tag teamową między Romanem Reignsem i Solo Sikoą, a samymi braćma, braćmi Usos. Kolejną walką przedostatnią co-main event, naprawdę ja się tak szybko rozgaduję, ale co ja mogę powiedzieć o tej gali? No Gunther no to tutaj wygrywa, Rhea wygrywa, Asuka e, wygrywa tytuł, no. A jeszcze chyba nie powiedziałem zwycięzczyni, no to powiem w tej walce kobiet, że wygra dla mnie Trish, niech będzie. No tutaj Kevin Owens i Sami Zayn obraniają. I walka Brock Lesnar kontra Cody Rhodes. Cody Rhodes, jak wiemy, prawdopodobnie, jak pamiętam, miał kontuzję ręki, tam gadał z Triple H'iem. No i tutaj właśnie Triple H nie chce dać go do pojedynku, ale Cody chce, bo to wtedy będzie zakończenie chyba tego story. Mam nadzieję, że jak nie, no bo do tej walki dojdzie, ale e, czemu znowu singles match? To jest po prostu takie bezsensowne. Jakby naprawdę był, jak to mówili inni, unsang-, unsanction, unsanctioned match, to jeżeli taka byłaby sytuacja, to naprawdę byłaby dobra, no ale no to no. Jeżeli byłby znowu singles match, to po prostu byłoby to bez sensu. No i tutaj no, z kontuzją, no to chyba myślę, że daliby zwycięstwo Brockowi, żeby jakoś jeszcze podbudować Cody'ego, no bo chyba niemożliwe, że pokona go z kontuzją ręki, no samego Brocka. No Brock to nie jest Seth, no powiedzmy sobie szczerze, no Brock to nie jest Seth, no Brock jest bardziej brutalniejszy. Jak ci pierdylnie suplexa, to odlecisz na drugi koniec ringu i po prostu nie będziesz wiedział, co się dzieje, gdzie jest i coś takiego. Więc obstawiam zwycięstwo Brocka Lesnara. No i tutaj walka W W E World Heavyweight Title Tournament Final Match. A J Styles kontra Seth Rollins. Jako fan Setha Rollinsa, ja go po prostu uwielbiam. Seth Rollins tutaj dla mnie szczerze wygra. No tutaj był jako jedyny, jako taki jeden z najlepszych wyborów na nowego mistrza World Heavyweight, no bo jak wiemy, Roman poszedł na SmackDown, no to Triple H ogłosił tytuł World Heavyweight, który naprawdę spoko jest, naprawdę nie narzekam. Więc tutaj no Seth Rollins wygra, no jakby też wygrał A J Styles, to też byłoby f-, naprawdę no fajnie, ale tutaj bym obstawił Setha Rollinsa. Też nie wiem, po co jakkolwiek było sama drabinka i Raw i SmackDown, skoro tytuł jest na Raw, to nie wiem, po co oni dawali jakkolwiek jakiegoś wrestlera ze SmackDown, no chyba że go by wtedy przedraftowali, no to wtedy okej, ale jeżeli by został na SmackDown, no to po prostu nie miałoby to sensu. Dosłownie nie miałoby to sensu, no po co dawać tytuł na SmackDown, skoro tam są już zunif-, zunifikowane tytuły.
No po co? Więc tutaj og- mówię, że według mnie Seth Rollins wygra tytuł, czy będzie pierwszym w historii. Też sobie obejrzę galę, bo to kick-off jest o osiemnastej, no to załóżmy główna karta dziewiętnasta, no to jeszcze cztery godziny, no to będę oglądać to po prostu do północy, zobaczymy. Najbardziej no to y, czekam na walkę o tytuły Tag Team, czyli Kevin Owens i Sami Zayn kontra Solo Sikoa i Roman Reigns. Mam nadzieję, że jakkolwiek nie dadzą zwycięstwa The Bloodline, no bo naprawdę to już będzie takie wkurzające. Ten odcinek nagrywam przed SmackDown, więc jakkolwiek nie wiem, czy coś się zmieniło w całej historii Bloodline, czy się już rozpadli, czy The Usos odcięli się od Romana i Solo Sikoi. Nie, nie wiadomo, ja nic nie wiem jeszcze, zobaczymy. A więc, tak to wygląda według mnie e, typowanie karty walk na Night of Champions dwa tysiące dwudziesty trzeci. I co? Też dam do tego e, samą ogłoszenie na ankietach. I też właśnie bardzo dziękuję wam za odbiór. siedem łapek w górę pod postem, gdzie napisałem, że jutro powinien poja-, jutro powinien pojawić się odcinek. W tym momencie, jak to nagrywam, pojawiły się dwa, za godzinę odbędzie się trzeci, czyli z Super Meat Boya. No i co, no, jeżeli chcecie, to napiszcie oczywiście w komentarzach swoją jakkolwiek opinię, kto dla was wygra, kto dla was nie wygra, kto dla was wygra i dlaczego. No i co, też dam e, oczywiście ankietę, mówię to drugi raz, ale daję wam ankietę, żebyście jakkolwiek e, zagłosowali sobie, a zobaczymy, czy będę miał streak e, cały, czy będę miał e, wszystkie siedem. A więc to co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i co, cześć!